Dobra, siemanko widzowie, z tej strony Piotrek i dzisiaj sobie zagram w Minecrafta Survival Lifestyle. No ogólnie to się stało tak, że nic się nie nagrało ze znalezienia End City, nie? Z dwóch End City.
Rel, rel, rel.
Ogólnie jestem przy End City ze statkiem. Ale jak w ogóle wejdę na górę, to to będzie cud i mnie nie zabiją te shulkery. Nie, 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 zostaw mnie, człowieku, ja nie chcę, nie? Dobra, a masz, ale dostałeś, Sigma, Rizzler, Alpha. Zostaw mnie. Ty, jak się tam dostanę na górę? Czuję się jak w Squid Game'ie. Ej, te schody są jak Squid Game, przyznaj.
No.
Którą postacią ze Squid Game jesteś? Tun, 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 tun. Dobra, zabity jeden. Efficiency 4, o, ale mam dobry ten kill off. O, Ender Chest tu jest. Szkoda, że go nie wezmę.
Mm.
Kurde, ile was tu jest? No więcej was matka nie miała.
Rel.
Nie, no zostaw mnie, kolejna kulka, no. Bo mi się chce, bo mi się chce. Bo mi się chce. Kurde, no ta, jeszcze z 50 kolejnych bomb, no. Co? Przepraszam bardzo, ale to chyba nie jest normalne. Ile was? Przepraszam, ale to chyba za dużo, nie? Jak na jeden End City. Nie wiem, gdzie ja jestem. Nigdy nie byłem w End City, bo nigdy nie przyszedłem <laughs> gry. O, skrzyneczki. Peter cięcie, dobra, zaraz. U, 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 u.
Znowu głowę smoka spróbuję.
Ulala, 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 ale piękne ity, ale piękne ity. Jeszcze mam ekstra herta. Dobra. Dobra, widzowie, cięcie. Dobra, widzowie, było mega długie cięcie, ale mam Elkę i głowę smoka, więc mega fajnie, nie?
O!
I mam mega dobre ity.
Dwie elki. Ja mam dwie elki, widzowie.
Daj Kasprowi!
Nie, bo Kasper już ma jedną.
Aha. Ej, no to nie fair.
No chłopie, no. Ej, stary.
Ja potrzebuję głowy smoka. Ja nie dostaniesz. Została mi ona skonfiskowana. Nie? Nawet ty jej nigdy nie miałeś? Nawet ja sobie wziąłem ze swojego statku.
Dobra, już wiem, jak nazwę odcinek.
Serio?
No. Drama Kaspra i Kuby.
Weź się ogarnij.
Weź odejdź z mojej skrzynki.
Nie. Stary.
Nie.
Nie! Jestem zdenerwowany.
Nie, nie lubię nic.
Mam 6 fajerwerek.
A ja zero, czyli więcej.
Sigma Rizzler Alpha.
Ej, ile macie książek na odrodzenie?
Dwie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mam, 8.
Co za kij, stary?
I 6 ekstra hair.
Dobra, widzowie, robimy cięcie, wiecie?
Ej, Peter, pamiętasz co?
Robimy cięcie. Sigma Rizzlerowski.
Peter?
Cięcie. Dobra, widzowie, jesteśmy już.
Tylko też.
Dobra, no to daj to ja to zenchantuję.
To...
Aha, mam drugi ej, level mi zniknął, mam teraz drugi level.
No to... Pożegnaj się, Kazą.
Ej, co jest? Level mi zniknął.
Ej, czekaj, bo ja potrzebuję grzybka jeszcze.
Ej, widzowie, dla jasności miałem 68 level. Tak? Przepraszam, że co? <laughs>
Ej, i skąd my weźmiemy teraz grzybka?
No to trzeba iść na ten biom, nie? Albo do dżungli.
Nie, nie chcę iść. Chłopie, no.
Dobra, widzowie, my jeszcze zaraz pójdziemy do dżungli, okej? To ja zrobię cięcie. I no, zobaczycie, jak już wrócimy z tymi grzybkami, nie? Dobra, nara widzowie, zaraz się widzimy.
Jeszcze enchantowałem.
Dobra, widzowie, słuchajcie. Czemu czy ty go zbanowałeś?
Ej, gdzie?
Co?
A, coś, co?
Czy ty go zbanowałeś?
Nie, ja go nie banowałem.
No bo ogólnie, widzowie, to tutaj tak, zaprowadziłem tego gościa tutaj, żeby rozmnożył krówki. To dostanie neterytowy miecz jeden. No i ten. No i no długie było cięcie i zgaduję. No i po prostu ten. Teraz robimy, szykujemy rzeczy na kolejny odcinek. Kuba szykuje.
Tak, my teraz będziemy szli do Netheru.
No ale nie, to w kolejnym odcinku to jeszcze daj mi chwilę, bo 5 minut odcinek trwa.
No,
Dobra, to rozmnażasz te krówki?
dobra, tylko ja...
No to szybko.
Stary, Chłopie, bo ja nawet nie mam tego.
Słuchaj, masz, masz, masz. No rzuciłem ci, człowieku, co ty robisz? No nie, no ja w ciebie nie wierzę. Rzuciłem ci. Poczekaj, masz. Co ty robisz? Po co ty tak robisz?
Ja robię super, żebym widział to.
Dobra, już masz. Dobra, i teraz rozmnażaj te krowy. Rozmnażaj je. Dobra, widzowie, jestem znowu i... Dobra, nakarmił je.
Aha, tu
Dobra.
Dobra, ja już dosłownie kończę pierwszą porcję, to dla ciebie będą. Okej?
Dobra, dobra. No to widzowie, no to... Ja już kończę ten odcinek. Może i krótki jest. No ale niestety muszę, bo musimy nagrać też jeden odcinek z Netheru. Kolejny u Kuby, więc no. No, mam nadzieję, że jutro będzie taki dłuższy odcinek. Może z Fortnite'a, taki półgodzinny.
Ej, ty to może razem nagramy odcinek. No?
No dobra, no to ja już będę kończył, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i tyle, nara, nie? Poczekajcie.